dwunastego stycznia w klubie dwudziestego drugiego Wojskowego Ośrodka Kartograficznego w Komorowie odbyły się uroczyste obchody jubileuszu dwudziestopięciolecia istnienia Powiatu Ostrowskiego. Dokładnie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku minęło dwadzieścia pięć lat od wejścia w życie reformy administracyjnej, która wprowadziła trójstopniowy podział terytorialny naszego kraju na województwa, powiaty i gminy. W jubileuszu wzięło udział wielu znamienitych gości, między innymi przedstawiciele Sejmu i Sejmiku Województwa Mazowieckiego, starosta ostrołęcki, samorządowcy z powiatu ostrowskiego oraz inne osoby, które swoją pracą przyczyniły się do rozwoju ziemi ostrowskiej. Uroczystość poprowadzili starosta ostrowski Zbigniew Chrupek oraz przewodnicząca Rady Powiatu w Ostrowi Mazowieckiej Dorota Subda. Minutą ciszy uczczono tych, którzy już odeszli, zmarłego pierwszego starostę ostrowskiego Bogumiła Brzuskę oraz zmarłych radnych powiatowych.
Jesteśmy dumni z osiągnięć naszego powiatu w różnych dziedzinach. Jednakże to nie liczby i statystyki sprawiają, że jest on wyjątkowy. To ludzie, którzy tworzą tę społeczność i wspólnie dbają o to, by ziemia ostrowska była miejscem dobrym do życia i pracy. Spotkaliśmy się tu dzisiaj, żeby świętować, pochwalić się osiągnięciami oraz podkreślić siłę współpracy, która jest atutem naszego powiatu. Niech uroczystość ta będzie okazją do wspólnego celebrowania naszych sukcesów, ale również do miłych spotkań, często po latach. Jeszcze raz serdecznie witamy i życzymy wszystkim udanej uroczystości.
Następnie profesor Adam Dobroński wygłosił wykład pod tytułem Z dziejów powiatu ostrowskiego i ziemi ostrowskiej, a po wykładzie zaprezentowano krótki film podsumowujący dwadzieścia pięć lat działalności samorządu powiatowego.
Dziękujemy serdecznie rządowi Rzeczypospolitej Polskiej za ogromne wsparcie. Ogromne, gigantyczne. Dziękujemy serdecznie również samorządowi województwa mazowieckiego. Dziękujemy w sposób szczególny gminom, radnym gmin, wszystkich z całego powiatu, bo to tak naprawdę, jak to się mówi, troszeczkę tak może za dużo, wdowi grosz, ale bo każda gmina ma środki przeznaczone wyłącznie dla siebie, a tu oddaje część swoich przychodów na rzecz powiatu. Serdecznie dziękujemy.
Po filmie radni województwa mazowieckiego Mirosław Augustyniak i Krzysztof Winiarski w imieniu marszałka województwa mazowieckiego wręczyli dyplom uznania powiatowi ostrowskiemu z okazji jubileuszu w podziękowaniu za wkład w rozwój społeczno-gospodarczy województwa mazowieckiego oraz umacnianie samorządności na Mazowszu. Dyplom odebrał starosta wraz z przewodniczącą Rady Powiatu.
Kolejnym punktem uroczystości było wręczenie medali Pro Mazowia, odznaczenia, które jest przyznawane przez samorząd województwa mazowieckiego osobom, organizacjom i instytucjom za wybitne zasługi dla rozwoju i promocji Mazowsza. Podczas uroczystości dwudziestopięciolecia powiatu ostrowskiego medale otrzymali Franciszek Kessler, właściciel gospodarstwa rolnego w Starym Lubiejewie i producent oleju rzepakowego, oraz Lech Niegierysz, wieloletni kierownik Inspektoratu Wojewódzkiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych w Ostrowie Mazowieckiej. Radni Sejmiku Województwa Mazowieckiego w imieniu marszałka Adama Struzika wręczyli także dyplomy uznania dla najbardziej zasłużonych samorządowców z powiatu ostrowskiego. Sami zaś otrzymali podziękowania za życzliwość i owocną współpracę z rąk starosty i przewodniczącej Rady Powiatu. Jubileusz był doskonałą okazją, aby wręczyć nagrodę Zarządu Powiatu Ostrowskiego za szczególne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechniania i ochrony kultury. W tym roku nagrodę z rąk wicestarosty Józefa Rostkowskiego i jednocześnie przewodniczącego kapituły otrzymała Agnieszka Krasinkiewicz. Agnieszka Krasinkiewicz to wieloletnia instruktorka teatralna, pracownik klubu garnizonowego przy dwudziestym drugim Wojskowym Ośrodku Kartograficznym w Komorowie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pomysłodawczyni konkursu recytatorskiego o zasięgu powiatowym pod tytułem Ocalić od zapomnienia.
Pozwólcie Państwo, że w tym momencie podziękuję tym, z którymi powiat współpracuje najbliżej. Parlamentarzystom związanym z naszym powiatem oraz burmistrzom miast i wójtom gmin powiatu ostrowskiego. Zapraszam Was, kochani, do siebie.
Chciałbym w imieniu burmistrzów, wójtów powiatu ostrowskiego, jako wójt miejsca, wszak dzisiejsze uroczystości odbywają się na terenie gminy Ostrów Mazowiecka, podziękować za, za podziękowania. Podziękować za te dwadzieścia pięć lat funkcjonowania powiatu ostrowskiego. Złożyć gratulacje. Panie starosto, Pani Przewodnicząca, na Pani ręce. Dziękujemy za te inwestycje. Pan starosta wspomniał o inwestycjach drogowych. Powiat ostrowski został, powstał dzięki połączeniu, jak pan profesor wspomniał, kilku różnych gmin z różnych części tej części naszego kraju. Z części łomżyńskiej, części mazowieckiej, ostrowskiej. Drogi łączą ten powiat. Bardzo dziękujemy, panie starosto, za te inwestycje, za to, że nasi mieszkańcy naszych gmin mogą poruszać się po wspaniałych drogach.
Udział naszych gmin, jak pan starosta podkreślał, jest znaczny. Mamy swoje wydatki, swoje obowiązki, ale nigdy zarówno wójtowie czy burmistrzowie, jak i radni naszych gmin nie powiedzieli nie dla wspólnych inwestycji, jakże potrzebnych. Za to dziękujemy. A jak pan starosta podkreślił, jedna, ponad jedna szósta tych wszystkich inwestycji drogowych, komunalnych, to powstała dzięki wsparciu i pomocy samorządów gminnych powiatu ostrowskiego. Życzymy dalszych inwestycji, bardzo ważnych, bardzo potrzebnych, a przede wszystkim inwestycji, które powstają dzięki bardzo dobrej współpracy między władzami gmin a władzami powiatu ostrowskiego. Każde przedsięwzięcie jest analizowane wspólnie. Nasze uwagi, nasze sugestie są brane pod uwagę. I za to serdecznie dziękujemy. Dziękujemy również za pomoc, za wsparcie w realizacji naszych zadań. Bez powiatu, bez decyzji powiatowych wiele naszych przedsięwzięć nie mogłoby być zrealizowanych. Zawsze liczymy na pomoc i taką pomoc otrzymujemy, na wyrozumiałość. I taką wyrozumiałość zawsze ze strony powiatu, instytucji powiatowych zawsze do nas wpływa. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Pani Przewodnicząca, Panie Starosto, na Pana ręce za te lata, lata wspaniałej współpracy. Dziękujemy.
Podczas uroczystości nie zabrakło przemówień, gratulacji i życzeń od zaproszonych gości. Głos zabrali między innymi poseł na Sejm Maria Koc, radni województwa mazowieckiego Krzysztof Winiarski i Mirosław Augustyniak, Hanna Chodkowska, córka senatora pierwszej kadencji Senatu R P Jana Chodkowskiego oraz starosta ostrołęcki Stanisław Kubeł.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Cieszę się, że mogę być z Państwem, że mogę pogratulować sukcesów, ale przede wszystkim tej wspaniałej, dobrej współpracy, o której tak dużo tutaj dzisiaj Państwo mówicie, o której tak pięknie mówił mój przedmówca, pan wójt gminy Ostrów Mazowiecka. Ta współpraca jest kluczowa, żeby osiągać sukcesy, żeby móc inwestować, żeby dana jednostka samorządu terytorialnego mogła się rozwijać. Jak wiele trudu Państwo przez te dwadzieścia pięć lat ponosiliście, ale też jak pięknie przez ten czas, przez tę ćwierć wieku powiat ostrowski się rozwijał. Powiat ostrowski, ale też przecież i miasto Ostrów Mazowiecka, i wszystkie gminy. Gratuluję bardzo serdecznie wszystkim Państwu. Życzę sukcesów, bo przed nami wybory samorządowe. Wszystkim Państwu życzę sukcesów i, ym, drodzy Państwo, i życzę tej dobrej współpracy na kolejne lata, bo trzeba powiedzieć, że Ta współpraca, zwłaszcza w małych ojczyznach, ona jest wielką, wielką wartością. Nie da się dobrze zarządzać ani gminą, ani miastem, ani powiatem, jeżeli tej współpracy nie ma. Państwo jesteście przykładem, że można współpracować, nawet jeżeli przecież każdy z nas ma prawo do swoich poglądów, nawet jeżeli się różnimy, to jednak te różnice są oddalane gdzieś na plan dalszy, a ta wola współpracy jest na pierwszym planie. Tego gratuluję bardzo serdecznie, życzę sukcesu e, wyborczego, wszystkiego dobrego. Niech Państwa piękny powiat ostrowski rozwija się zgodnie z Państwa marzeniami, planami i oczekiwaniami. Na ręce Pani Przewodniczącej oraz Pana Starosty pragnę przekazać e, dla Pani Przewodniczącej kwiaty, a dla Pana Starosty taki pamiątkowy grawerton jako pamiątka właśnie z okazji dzisiejszego, dzisiejszej uroczystości.
Ja chciałem powiedzieć, że wiele pokoleń ludzi działało na to, żeby ten potencjał obecny był. I życzę wam, żebyście tą współpracę w tworzeniu powiatu dalej kontynuowali i dalej osiągali sukcesy, bo o historii trzeba pamiętać, ale trzeba patrzeć w przyszłość. Także wszystkiego najlepszego i chcę przekazać również na ręce pani przewodniczącej i pana starosty. No nie wiem, czy dobrze udało mi się wyciąć herb. <laughs> Myślę, że znajdzie gdzieś miejsce na ścianie. Wszystkiego najlepszego.
Szanowny Panie Starosto, z okazji dwudziestopięciolecia istnienia Powiatu Ostrowskiego pragniemy złożyć na Pana ręce serdeczne gratulacje. Życzymy Państwu kontynuacji sukcesów w realizacji planów oraz nowych inicjatyw, które przyczynią się do dobrobytu naszej społeczności i rozwoju regionu. Pracownikom Starostwa Powiatu Ostrowskiego oraz wszystkim jednostkom organizacyjnym życzymy satysfakcji z wykonywanej pracy oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Po prostu dziękujemy ślicznie za to, że możemy wspólnie tworzyć historię, o której pan profesor tak pięknie mówił, naszej ziemi ostrowskiej. Życzymy wszystkiego dobrego.
Uroczystość zakończyła się koncertem w wykonaniu zespołu Mikstura z Ostrowi Mazowieckiej.